No i witam tego spierdolnika. A dzisiaj trochę o gaźniku. Także mamy tutaj chiński jakiś tam MW22, czyli to będzie jakiś tam PZ chyba 20, nie wiem, 8 czy 4. No i tak, mam tutaj jeden gaźnik, mam jakiś walnięty, coś mu <clears throat> się z nim stało i na nim motor nie chce odpalać. Nie wiem, jak go już tam czyściłem i tak dalej. I nie wiem, nie rozkminiłem, w czym jest problem. No dobra, mam drugi gaźnik, tamten działa, ale jest taki problem, że przelewa się w nim paliwo. Przelewa się nim paliwo tutaj z tego przelewu. No i postaram dzisiaj się wam tutaj trochę wytłumaczyć, w czym jest problem. Czyli tutaj mam gaźnik. O, może tego będzie widać. Czyli tak jak widać tutaj ten zgrzew tutaj na tym pływaku jest prawie, no jest prawie do poziomu. Ale tak powinno być wypoziomowane. A tutaj mam gaźnik, w którym leci paliwo z przelewu. No i jak widać, ten pływak nie jest do poziomu, czyli jest bardziej opadnięty. A jeśli jest bardziej opadnięty, to jeśli on jest z drugiej strony, to on jest tak jakby wygięty w tą stronę. O. I wtedy nie domyka się tam ten tutaj ten korek. No i przy drganiach wiadomo, to chodzi góra dół, góra dół i czasami tam nie domyka tego zaworka i się po prostu paliwo przelewa. No i dzisiaj będzie trzeba, no bo mogę najprościej to jest przełożyć pływaki, ale jest tutaj taki problem, że ta blaszka, która jest tutaj, o, ona jest chyba z którąś strony jest źle wygięta. Powinna być dogięta, tak jak teraz widać, chyba do środka, to wtedy ten pływak pójdzie do góry. I tak będzie trzeba zrobić. No dobra, ja spróbuję to tam sobie rozmontować. Tak, tutaj jest, no nawet widać. O, może porównamy tak o, tak jak widać ta blaszka w środku, która idzie bardziej do dołu, a w tym jest też jest do dołu, ale chyba mniej. Tak mi się wydaje.
Albo jest coś tam skrzywione. Nie wiem, czy może na fabryce. Mniejsza z tym, będziemy to zaraz sobie to poprawię i pokażę, jak to tam wygląda. No i dobra, <clears throat> już jestem, także patrzymy z powrotem, jak jest. Także powinno być w porządku. Ale chyba trochę nawet przesadziłem lekko. Ale że on tak chodzi góra-dół, a powinno być w porządku. A wcześniej było padnięte aż tak całkiem w dół. A teraz jest... powinno być w porządku. A, tą blaszkę tam trzeba. A może ją delikatnie podegnę jeszcze. No i na tym cały problem polega. Ja dopóki mam to rozebrane, jeszcze tak sobie porównam te dwa gaźniki, ale w zasadzie się za wiele nie różnią, bo to są niby te dwa te same. Jedynie może być parta i inna. I jakieś tam ikuni. Jakieś tam niewielkie są detale, bo to w zasadzie się to niczym nie różni. Dysza główna 90, tam nie wiem, 5 albo 8 jest. Nie. No dobra, tyle na tyle, taki mały poradnik. Teraz jest wszystko w porządku. No i dobra, do następnego. No i jeszcze takie <clears throat> kilka takich rzeczy, dlaczego się może lać z przelewu. Chyba są w sumie trzy takie rzeczy. Tak jak jedną rzeczy może być, że są śmieci jakieś, albo wpadło coś pod ten taki zaworek tutaj i go nie domyka. I dlatego też się może czasem lać paliwo ciurkiem. Jeśli nie leci z przelewu, ale leci z przelewu, jeśli jest silnik odpalony, tak jak w tym przypadku to miałem, że po prostu pływak nie domyka tego ustrojstwa, to trzeba sobie tą blaszkę podgiąć. A trzecią taką przyczyną może być dziurawy pływak. Po prostu nie ma, nie wypiera i też będzie się lało. Dobra, to chyba na tyle. A jakichś tam innych takich usterek z gaźnikami to jest cała masa. A zazwyczaj to są poprzypychane dysze, jeśli coś za zbyt długo stoi, trzeba rozbierać <clears throat> sprężarką, pchać. Jeszcze trzeba sprawdzać sobie te wszystkie jakieś uszczelki, które gdzieś tam się czasem znajdują. Czy nie są spękane, bo to też wszystkie przyczyny różne swoje tam ma. I tak dalej. Tak samo tutaj. Czy te dysze mogą być pozapychane.
Ale nie wiem, wszystkiego człowiek nie wie. Niby te gaźniki się nie powinny psuć, ale ten jeden coś się z nim zrobiło, nie mam pojęcia na razie. Dobra, zamykam.